Czy też macie takie dni, że za co się nie weźmiecie, to wam nie idzie? No to ja dzisiaj miałem taki dzień, powiem wam, że za co się nie złapałem, to szło jak krew z nosa przysłowiowa, no ale coś tam się udało, jakiś mały sukces jest. Ile miałem uchwytów, tyle dokręciłem agrafek, bo brakuje mi tych 2,5 na 2 cala obejm krzyżowych, o takich jak te. O, złączki rur zrobiłem, ale powiem wam, że pierniczenia z tym jest co niemiara, bo to trzeba tak rozciąć, dwucalówkę rozklepać, żeby weszło ładnie, przylegało do tej rury. Jak z takiej samej robimy złączkę, no to wiadomo, przewiercić, ale obszlifować, pierniczenia z tym co niemiara. 3 złączki robiłem godzinę czasu mniej więcej, albo to to, albo to tamto. No fakt, że dzisiaj taki dzień był, że nie szło za nic, no ale mimo wszystko, no stwierdziłem, że jednak lepiej parę złotych zapłacić za te złączki i kupić gotowe, niż siedzieć i rzeźbić. Aczkolwiek takie połączenie to jest bardzo praktyczne, bo jak gdzieś tam nam krowa się zablokuje, to szybko możemy te rury rozłączyć, wszystko porozkręcać, porozbierać i na nowo poskładać, także ma to swoje plusy. No i tak, tutaj już nie było obejm. Jedną przykręciłem krzyżową tak jak ma być. Z drugiej strony zacząłem wiercić. To wiertło tępe się okazało, w ogóle nie brało, nie szło. Rzuciłem już w pizdu, już zrezygnowany byłem totalnie z tego przedsięwzięcia. No, jeszcze muszę tych teowych obejm mam 4, 3 dokupić. 4? A nie, 5 mam, panie. 5 sztuk. To tylko dwie. Dobra, brawo ty. Zawsze trochę mniej. Brawo ty, człowieku, żyjemy. Tylko dwie sztuki. Wiecie, każda taka złączka, obejma, to krocie kosztuje, bo to na sztuki się kupuje to 30, 40 zł, w zależności od rodzaju, 35 chyba taka, no to się uzbiera, bo tu parę, tam parę. Zacząłem ciąć uchwyty, tutaj skracać do tej rury karkowej. No to na ukośnicy piła się odkręciła, tarcza, to znaczy tarcza się odkręciła, zjebała się za przeproszeniem. Rzuciłem to, mówię, pierniczę cię. Zacząłem spawać, gdzieś mi na warsztacie zaginęła końcówka od migomatu, ta osłonka. A tam mam pod tym stołem warsztatowym taki Warsztatowy trójkąt bermudzki, że tak to powiedzmy. Co tam wpadnie, to już zapomnij, człowieku, że znajdziesz. No i kupił tata dwie w sklepie, no i obie za małe. Dobra, mądry ja, wziąłem, rozcięłem tą, bo za mała ta natyczka, mówię, kurde, rozbiję trochę, rozbiłem to rozbijakiem, się szersza zrobiła i leciutko młotkiem napukiwałem na końcówkę od migomatu. No, idiota, tak? <laughs> I tam jest ta ceramiczna taka dysza, no to się ukruszyła też. No mówię wam, że za co się nie wziąłem dzisiaj, to nie szło. Jeszcze bym kilka takich przykładów zliczył, ale już nie chcę przypominać sobie, sięgać pamięcią wstecz, co to się od Janie Pawliło dzisiaj. No ogólnie no fatum takie jakieś było, nie wiem czemu, piątkowe. Chyba wszystko wskazywało na to, żeby rzucić tą robotę i zacząć weekend. No i tak, no z agrafkami muszę się wstrzymać, bo muszę pozamawiać sobie tych obejm resztę, bo to też było zakręcenie z paczką, bo to nie wszystko przyszło to, co trzeba ogólnie wczoraj i przez to mam przestoje, że tak to powiem. Rur też nie wiem, jak ja liczyłem, że za mało policzyłem. Trzeba będzie dokupić, ale to nie problem. Najwyżej przyczepkę uczepię i pojadę ze dwie czy trzy sztuki. Wrzucę, czy ze cztery, zobaczymy, ile tam będzie mi potrzeba finalnie. To już na karkowe. To już nie najpierw poprzykręcam sobie agrafki. Tam potrzeba jednej, a tutaj trzech, to cztery na to. O kurna, to sporo przybraknie. <laughs> Jak ja to liczyłem, nie wiem. A, bo nie liczyłem tutaj, że będzie jedna szła jeszcze więcej. No ale już szło w trakcie, że montaż się trochę pozmieniał, koncepcja, bo te agrafki są jakie są. No i trzeba było to wszystko zmienić, tak? Koncepcję i dlatego trochę więcej rur. No ale dobra, to nie tylko na tym świat się kończy, bo nie tylko ja pracowałem. Zobaczcie, dzisiaj się udało obsadzić poidło, zostało tylko je podłączyć, doprowadzić tutaj wodę wężem elastycznym, spiąć. No woda będzie szła po prostu tutaj po ścianie, wyjdzie na podmurówce, do podmurówki przykręcona tylko wężem elastycznym, żeby można było to wyrywać. Dobra, tutaj zamykamy też nad poidłem. Tu już widać koncepcję, zostawiamy sobie przejście 40 cm. Krowa na pewno się nie zmieści, bo mamy tak na hali, mamy wejście na hali po prostu między tymi stronami, tak na środku z korytarza, co się wychodzi, też 40 cm i tam nigdy krowa żadna nie wlazła, nawet nie próbowała, zwłaszcza że tu jest poidło. Także takie techniczne przejście przyda się. No i mamy tutaj też Zamontowane już dwie bramki. No po prostu stamtąd tamta zatrzaskowa, co była tam w tej starej izolatce, przyszła tutaj rozcięta, lekko przedłużona, bo brakowało. Także jest tych resztek tych bramek, także było z czego sztukować. Tutaj tych zatrzasków ja nie wiem, czy to będę reanimował, bo tu trzeba byłoby dospawać o taki dzyndzel, żeby ten wichajster, jak się zechce zablokować, to wystarczy tutaj tych trzech. I jeszcze mamy taką, bo Przemek mi dorzucił jedną zatrzaskową z przerdzewiałą dołu rurką, tak? To nie wiem, może tą rurę jutro będą wymieniać, jak nie, to się założy taką po prostu gratis, żebym sobie dokompletował do tamtych. A do tamtych mi w sumie więcej nie potrzeba, tylko tutaj te dwie na środku i w zupełności wystarczają, także wykorzystam ją tutaj i będzie już zamknięta ta izolatka. No i tak, no praktycznie widzicie, tutaj jest elegancko tego, jak to będzie zamknięte, to pozostają tylko nieszczęsne agrafki, rura karkowa i podłączyć poidło. I będzie już koniec. Także, a jeszcze, oho, zapomniałem kolego, zapomniałem, nie rozpędzaj się. Bo jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, czyli zrobić porządek z elektryką. Nie wiem, może nawet elektryka trzeba będzie wziąć na dniówkę czy coś, powypieprzeć te wszystkie włączniki. Trzecia faza, oczywiście zostawić trzeba będzie puszkę. Tutaj niech będzie trzyfazówka. Tu dwie fazy, to też nie zaszkodzi, ale włącznik przenieść wyżej. No i tutaj tak samo ten włącznik od tej strony, co był wyciąg, tam w środku jest, to też chociażby odłączyć go i niech kabel w ścianie zostanie bez prądu, z puszki go wypiąć. No i tutaj to też wyrzucić, bo tu był sterownik od tego, od wentylatora. On jeszcze, aczkolwiek by to się przydało wszystko, także się zastanawiam, czy tego po prostu nie podnieść wyżej. Że po prostu jak trzeba będzie włączyć, to nie, to tyle, co można będzie wskoczyć sobie na agrafki. O, i tu może być. Spokojnie się sięgnie z włącznikiem. Także, bo tu jest ta czasówka. Tu jest fajnie zrobione. Stop, jest wyłączone, jest, dobra. Jest tak fajnie zrobione, że można albo na stałe było włączać, albo na czasóweczkę. I tak 15 minut chodził, 15 się wyłączał. Także tu też tak fajnie trzeba było gdzieś tam takie dni nie za gorące trochę tej wentylacji dołożyć. No i tak to pomalutku idą te roboty, no ale no powiem wam, że no dzisiejszy dzień mnie mocno rozczarował pod względem tego, że niefartownie wszystko szło i tak mnie to wybiło z rytmu, że no No, poziom irytacji był tak duży, że nawet nie szło mi nagrywanie. Dlatego dzisiaj taki film typowo monologowy, żeby podtrzymać dobranockę wieczorną. No i tyle, no. To akurat z tych gorszych informacji, z lepszych, no to można powiedzieć, że Lizard chyba zaczyna na siebie zarabiać, bo z odbioru na odbiór przybyło 60 litrów mleka, a nic się nie zmieniło na stadzie, ani tam żadna krówka nie doszła, ani nic tam w dawce się nie zmieniło. Także chyba jakieś tam korzyści maszyna przynosi. Wiadomo, że to, no mówię to od razu, tego nic się nie stwierdzi. Też to jest jeszcze za wcześnie, żeby jakieś wnioski wysnuć. Taka ilość to mleka to też nie jest tam jakiś wielki, wielki procentowo wzrost. Nawet pół litra nie ma od krowy. No ale już coś zaczyna się zmieniać. No na pewno się zaczyna zmieniać to, że widzę, że częściej krówki znajdujemy przy stole, bo tak wcześniej one tylko po dojeniu szły, najadły się na full, kładły się i cały dzień leżały. Tam niektóre, które nie zdążyły się najeść, jeszcze w ciągu dnia sobie tam dojadały. A dzisiaj, to znaczy już od paru dni, to od 2 dni obserwuję coś takiego, że kiedy się nie przyjdzie, to jakaś tam gromadka krówek przy stole się znajduje. Także no zobaczymy. No mówię, to jest jeszcze za wcześnie, żeby jakieś snuć mega piorunujące wnioski. No ale jedno jest pewne, jeden obowiązek z głowy odpadł. Nie muszę już tego TMR-u podgarniać. A to też bądź co bądź mi dziennie zajmowało kilkanaście minut, może nawet i pół godziny z podczepieniem, odczepieniem tego podgarniacza. To myślę, że z pół godzinki zajmowało, bo to dwa razy. Przed obrządkiem, po obrządku, tak jeszcze właśnie w takich późnych godzinach, gdzieś 19:30, 20, tak jak teraz to nagrywam, jak już po całym dniu, to sobie na koniec przychodziłem, no i później po tym z powrotem wycinek uczepić, jak stodoły to była taka termedia, że szok, a tak teraz sobie ładowarką wjeżdżam. A, i o jednego wam nie pokazałem, co dzisiaj jeszcze powstało. Powstał tu murek, został zalany. Był kupiony gotowy beton, ten B20, w woreczkach 8 worków niecałe tutaj poszło i najprościej i najszybciej zaszalowane w wiadrze mieszadłem, wymieszane tam do klejów.
Zalane. Teraz tylko dzwonić do Przemka, przenieść tą bramkę tutaj i wio. I żeby kolektorze nowe trasy nastawił. Bo też tego balika nie mogę zabrać, dopóki nie będzie kolektor po prostu przestawiony. Bo on musi mieć taki zderzak jakby na końcu, żeby od niego się odbić. Wtedy on wie, że musi zakręcić, tak? To jest właśnie dla niego wyznacznik i dopiero jak przyjedzie, to mogę go szybko przenieść, ale to jest szybka robota. W międzyczasie, nim Przemek nowe trasy zaprogramuje, to go tutaj przerzucę. No i barierkę też już gotowy uchwyt zrobię, żeby ją po prostu tylko gotową przerzucić i żeby to było jak najmniej komedii z tym związane. O, i wam wczoraj nie pokazałem, jak to się ładnie zamyka wszystko. Ciach, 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 tutaj jest to na sznurku. Nie wiem, czy mogę to odwiązywać, czy mnie tu nie pogonią. Bo to zawiązane, żeby się nie otwierało i nie przeszkadzało. Aby tu zrobić już prezentację na YouTubie bramki ograniczającej. Na razie powiem tak, że będzie podzielone stado, część będzie chodzić tu, a część tu i tylko do dojenia będziemy przeganiać. Także tutaj tych wrot nie trzeba będzie zamykać. O, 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 o. I tu się przestrzela śrubami, jest mocna brama. Jak chce się przegonić krówki elegancko tego. Także no, na początek to sobie rozdzielimy i będzie cacy, mam nadzieję. Opa. Ciach. Lepiej to przywiązać z powrotem, bo jutro z wozem będę jechał, to kurna nową furtkę pognam. Tak też może być. Długi ten monolog wyszedł, powiem wam szczerze, długi. Aż się nie spodziewałem, że dzisiaj będę miał chęć to tak nagrywać. A, i jak elektryk będzie, to od razu już lampy nowe powymieniać tutaj, kupić 4 sztuki. Już nie będę po prostu ich lokalizacji zmieniał, bo tutaj i tak doić się nie będzie, tyle co wejść, posprzątać, czy przegonić, czy tam jakiś lek podać, to spokojnie tego światła wystarczy. Są instalacje poprowadzone, to nie ma co tego na siłę zmieniać i po prostu niech będzie jak będzie i tyle. I po co tu sobie dodatkowej roboty dokładać? Tak to dzionek minął. Już coraz bliżej, coraz bliżej finał, ale jeszcze trochę tej roboty będzie. Żebym miał wszystkie uchwyty, to wam powiem, Dzień czasu i te agrafki pomontowane, taki spokojny dzień bez niczego innego na głowie i to idzie, to idzie. Także to tak wygląda. Dobra, zbieram manele i zbieram się do domu. Co się udało stworzyć, to się udało. Reszta będzie jutro działana. Czekam też, kurczę, na dołożenie materacy, ale pewnie to w przyszłym tygodniu nastąpi. 4 sztuki zostało ostatnie i można byłoby dociągnąć agrafkami. Zobaczcie, tutaj fajnie wykorzystałem, bo ta agrafka zgięta jest i by była odstawiona od słupa. Normalna, prosta byłaby odstawiona od słupa. O tak, bo widzicie, bo tam jest przerwa techniczna i by te 10 cm było niewykorzystane. O, i tu też fajnie wyszło, bo ten jest trochę węższe przez złączenia rur, a te szersze i słup nam mija, także mamy od słupa do tego 1,5 m bodajże i jeszcze tam, także legowisko dosyć szerokie, te 1,10 m. No wiecie, to różnie, różnie pasuje, żeby te słupy pomijać, a te fajnie jest wygięte, że słupek dochodzi elegancko tego. Także cacy. Tutaj też pomierzyłem sobie wstępnie, bo te słupy nie są idealnie jak być powinny między legowiskami, ale pyk, pyk, porobimy fajnie, bo będą w rurze karkowej schowane. Widzicie, materace minęły, słupy, fajnie to wyszło. Dobrze zrobione, że jednak nie przesunąłem się legowiskami w tą stronę. Na początku żałowałem, że tu będzie beton, ale znowu fajnie, bo maty wyszły elegancko, będą leżeć, te słupy nie będą przeszkadzać, a o nie się najbardziej martwiłem, że będą przeszkadzać nam w legowiskach. Także wszystko finalnie, wiecie, ma swoje plusy i minusy. Tutaj ładnie porozmierzałem już sobie dzisiaj, te agrafki fajnie wyjdą, także no, pomalutku działać. Tu jak zwykle sterta, badziewia, śruby, nakrętki, podkładki, wszystko kurna leży. Jak <laughs> rzucone, tak rzucone. No ale taka też jest robota, że to się posprząta na koniec roboty, żeby po prostu za każdą śrubką, duperelką nie latać, nie biegać, żeby mieć to pod ręką. To jest najważniejsze. Także powoli inwestycja idzie do przodu. Powoli do powoli, ale idzie. Najważniejsze. Także dobra. Dzięki, słuchajcie, za oglądanie tego dzisiejszego monologu. No tak jak mówię, nie miałem w ogóle dzisiaj, nie szło mi i robota, i nagrywanie, także to, co wcześniej tam się udało złapać na kamerę, to stwierdziłem, że to no nie ma najmniejszego sensu, żeby to publikować. Także postanowiłem, że skończę robotę, na spokojnie sobie przyjdę, nagram ten monolog i będzie to się nadawało do publikacji. Mam nadzieję, że się nada. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, dzięki za aktywność całą.
Pod filmami. Jesteście naprawdę fajną widownią i się wkręciłem też w to nagrywanie. Nie tylko wy w oglądanie, ale ja również w nagrywanie. Także tyle ode mnie. Fajne, kurczę, będzie fajny dziennik z remontu. Coś tam zawsze można będzie sobie w przyszłości wrócić do tych filmów, zobaczyć, ile to zajmowało, jak to wszystko wyglądało. Powiem wam, że sięgnąć pamięcią to, co było, a to, co jest teraz, to daje motywację do dalszej roboty, żeby to skończyć i wgonić tu króweczki. Także jeszcze raz trzymajcie się i do zobaczenia jutro.